Dobry wieczór Państwu. Jestem tutaj w klasztorze w Rytwianach. Przed kamerą moją stoją księża, którzy tutaj posługują. Proszę księży, jutro jest tutaj wspaniała impreza, a również w najbliższych dniach będą różne ciekawe tutaj sprawy. Proszę przedstawić się i coś na temat tych wydarzeń.
Wiesław Kowalewski. Rzeczywiście jutro mamy klasztorną majówkę. To jedna, jutro, jutro nawet piątego maja.
Czy czwartego maja? Pi- pi- piątego maja, tak, bo dzisiaj jest czwarty.
piątego maja, tak. Jutro jest ta jedna z tych dużych uroczystości klasztornych, które na pamiątkę tych trzech dni, kiedy byli tu kameduli, trzy dni otwierali swój klasztor, trzy dni w roku, dla kobiet, kiedy, kiedy niewiasty mogły wchodzić do świątyni. Na pamiątkę tych trzech dni my obchodzimy właśnie klasztorną majówkę, odpust klasztorny i leśną aptekę. Trzy takie dni, kiedy organizujemy duże imprezy, kiedy, kiedy przestaje być cicho w pustelni, kiedy, kiedy robi się coś, kiedy robi się trochę zgiełku. Więc jutro, piątego maja o dziesiątej trzydzieści msza święta rozpoczniemy w klasztornych ogrodach. Później będzie taki koncert pieśni patriotycznych. Zespół, który, który tutaj przyjeżdża z Zamościa, zaprzyjaźniony z nami zespół, Biesiada Sarmacka, czy, czy zespół Lolka, jak oni to nazywają, bo, bo szefem jest Lolek, pan Lolek, taki bardzo sympatyczny człowiek. Oni pośpiewają z nami trochę takich pieśni patriotycznych, nie robią tego na, na co dzień, nie mają tego w repertuarze jako, jako taki swój program, ale ze względu na bliskość wczorajszego święta i, i nagromadzenia tych świąt narodowych, jutro ten, ten koncert taki wspólnie pośpiewamy, a później szereg, szereg takich odsłon, ponieważ oni występują w różnych odsłonach, śpiewają piosenki włoskie, śpiewają piosenki yy, chóru Aleksandrowa, czyli Armii, Armii Czerwonej, radzieckie, potem góralskie, yy, jakieś takie yy, popularne yy, disco polo, więc wiele takich atrakcji, myślę, będzie, będzie można posłuchać, a także to, co zwykle tego typu festyny niosą, czyli, czyli jakieś kramy, karuzele, wesołe miasteczka i tak dalej. Serdecznie jutro od samego rana do wieczora zapraszam.
Z tego co wiem, to tutaj można też spędzić czas łącznie z, no, z, noc, z noclegiem, prawda? Tu są, tu są do wynajęcia pomieszczenia.
Tak, od, od kilku już lat pustelnia oferuje w, w tym ośrodku, który powstał, cele takie pokamedulskie, które, które mogą służyć jako pokoje gościnne, gdzie możemy przyjmować gości.
Miejsce jest wspaniałe, można naprawdę odpocząć tak psychicznie i duchowo nabrać sił. Ja tutaj często przyjeżdżam sobie rowerem ze Staszowa.
Bardzo zapraszamy częściej, dziękujemy za te wizyty i dziękujemy za, za promocję pustelni.
Bardzo dziękuję. Tutaj spotkałem też księdza, z którym kiedyś byłem na obozie dla dzieci z domu dziecka z Łoniowa w Bieszczadach.
Zgadza się, ksiądz Jan Wilk. Ja jestem kapelanem tutaj w pustelni.
Ksiądz wtedy był takim komendantem tego obozu, z tego co, co, co pamiętam. To wspaniały obóz, dzieci tam wspaniale odpoczy- odpoczęły w Bieszczadach.
Też, też.
W Nasicznem, prawda?
Zgadza się, to były dobre czasy, no ale już.
Czy ksiądz utrzymuje jakieś kontakty z tym domem dziecka?
No cały czas, co prawda teraz są rzadsze, ale, ale do dzisiaj, to znaczy w Łoniowie już ten dom dziecka nie funkcjonuje, jest domem dziecka w Skopaniu.
Tak, tak, tak. A no, a no właśnie, tak.
On też się przekształcił, także i tam jakiś kontakt jeszcze do tej pory z tymi, którzy już skończyli tam, że tak powiem, swój pobyt, mają rodziny, to gdzieś tam kontakt z nimi w Polsce, z wychowawcami, którzy tam pracowali i pracują do dzisiaj.
Tak.
Także jeszcze jakiś kontakt taki trwa, mniejszy niż kiedyś, ale
Bardzo dziękuję za wywiad. Życzę udanej pogody jutro i bardzo pięknej imprezy.
dziękujemy.
Dziękujemy, a, a to jest Bartek, nasz organista.
Do widzenia. A, bardzo, bardzo mi miło. Naprawdę jesteś organistą? To, to, to ty grałeś?
Tak, to ja.
Wspaniale, wspaniale, naprawdę. Nie, nie spodziewałem się.
Dziękuję.
Że, że...
A on jeszcze więcej potrafi, ale nie wszystko chce ujawniać od razu.
Jutro, jutro będzie akompaniował również temu zespołowi, więc się przygotowuje też.
To wspaniale, wspaniale. Życzę, żeby się wszystko jutro bardzo dobrze udało. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.